Prehistoria.
Wielu mówiło, że jest taki sobie.
Mówiąc wprost, trzeba było je ulepszyć.
Nastąpił pewnego rodzaju szok kulturowy.
Oto nasz prezent dla najwytrwalszych marud.
Mausy po prostu szaleją.
Ale to normalne, zupełnie normalne. Jeszcze podczas ostatniej imprezy W G w grudniu zeszłego roku zapowiadaliśmy sporo zmian i przeróbek.
Мы еще на последнем вэ гэ тесте в декабре прошлого года анонсировали достаточно большое количество изменений и переработок.
Jednym z najgorętszych tematów były rzecz jasna zmiany w radzieckich pojazdach.
И одной из самых животрепещущих тем был, естественно, баланс советской техники, много накопили там проблем, фактов, многие танки устарели как параметры, так и по тэ ка.
Zebraliśmy sporo opinii i uwag. Wiele czołgów zestarzało się zarówno pod względem parametrów taktyczno-technicznych, jak i popularności, dlatego postanowiliśmy się za nie zabrać.
И, соответственно, постепенно, потихоньку мы за данный вопрос брались.
Мы стараемся привести все десятки, а если говорить точнее, это восемь, девять, десять, то есть топы веток к одному знаменателю.
Staramy się sprowadzić dziesiątki, a dokładniej ósemki, dziewiątki i dziesiątki, czyli najwyższe poziomy, do wspólnego mianownika.
То есть чтобы машина восьмого левела уже отражала геймплей десятки, и чтобы э, не было какого-то очень большого разброса, когда машина без барабана, и тут барабанами, и большой игры, и не играть из-за этого.
Tak by już maszyna ósmego poziomu przypominała stylem gry dziesiątkę bez jakiejś kolosalnej różnicy. Na przykład pojazd ósmego poziomu bez magazynka, za to dziesiątka już z magazynkiem i potężną alfą i człowiek nie wie, jak tym grać.
И для того, чтобы вот этот шок снизить, да, и дать более последовательное развитие геймплея игрокам, более понятные машины, мы приводим постепенно ветки в порядок.
Aby zminimalizować ten szok i dać możliwość graczom stopniowego rozwoju i nauki rozgrywki, będziemy krok po kroku doprowadzać drzewka technologiczne do ładu.
Мы стараемся делать это аккуратно, без больших и прям точек изменений, особенно семнадцать один, когда мы прям фича рубанули.
Staramy się robić to ostrożnie, bez rewolucji i gwałtownych zmian. Zwłaszcza po tym, co stało się za sprawą patcha dziewięć siedemnaście jeden, gdy wyskoczyliśmy znienacka.
У нас были баланс немцев, баланс японцев.
Wprowadzono wtedy zmiany w balansie pojazdów niemieckich i japońskich.
Получилось классно, но, например, некоторые балансы и нерфы после этого а, пришлось сделать.
Wyszło dobrze. Musieliśmy jednak wprowadzić pewne zmiany i lekkie nerfy.
Pod koniec lata doszliśmy do momentu, w którym mogliśmy wprowadzić zmiany w pojazdach radzieckich i francuskich oraz wdrożyć poprawki do już zmodyfikowanych niemieckich czołgów ciężkich i tak dalej.
Прошлого года мы подошли к тому, чтобы потрогать именно советские машины, французские машины, уже измененные немецкие ветки, гаражи и так далее.
Теперь мы хотим сделать правки такими, чтобы они вот прям попали туда, куда нужно, а если там немножко будут машины слабоваты, мы их подтянем, соответственно, в следующем обновлении или через один.
Czołgi po tych poprawkach powinny być dokładnie takie jak trzeba. Jeśli jednak okażą się za słabe, poprawimy ich parametry w nadchodzących aktualizacjach.
Мы не можем одновременно сразу все ветки, поэтому баланс два ноль, о котором мы достаточно давно рассказывали, который мы тестировали в песочнице, его элементы, они внедряются в игру сейчас.
Nie możemy jednocześnie wzmocnić wszystkich gałęzi, ponieważ balans dwa zero, o którym już dość dawno opowiadaliśmy i który testowaliśmy w piaskownicy, jest wdrażany do gry właśnie teraz.
То есть это постепенный процесс, он будет продолжаться.
Jest to stopniowy proces i jeszcze potrwa.
В обновлении девять двадцать у нас
W aktualizacji dziewięć dwadzieścia wiele maszyn zostanie ponownie zbalansowanych, a jedną z nich jest Maus.
баланс, это мало.
Czołg ten był zbyt mocny.
Танк был переапан. В первую очередь он был переапан по ДПМ, то есть слишком комфортное орудие
Przede wszystkim z racji zbyt wysokiego D P M-u, czyli miał za dobre działo w połączeniu z ogromną liczbą P W i porządnym pancerzem.
количество ХП и бронирования.
Pojawiło się sporo filmików, na których Mausy po prostu szaleją.
Появилось огромное количество когда Маус убивают, то есть был небольшой культурный шок.
Nastąpił pewnego rodzaju szok kulturowy. My sami także nie spodziewaliśmy się, że czołg aż tak wypali.
Не ожидали, что танк настолько сильно выстрелит.
Мы ему ХП, делаем менее комфортно но само присутствие супертяжей в игре мы хотим сохранить.
Zmniejszamy mu liczbę P W i osłabiamy działo, chcemy jednak zachować charakter pojazdów superciężkich w grze.
Мы стараемся никогда не отбирать сильные стороны машины.
Staramy się nigdy nie odbierać maszynie jej najważniejszych atutów.
То есть броня Мауса остается на месте.
Dlatego pancerz Mausa pozostaje bez zmian.
Это главная самая его фишка.
To, że może on długo przetrwać na polu walki, jest jego najważniejszą cechą.
Долго жить очень тяжелое бронирование. Но это не значит, что он должен давать на уровне пятьдесят бэ или которые именно на нанесение урона.
Nie znaczy to jednak, że powinien zadawać uszkodzenia na poziomie pięćdziesiąt B czy czołgów, które są właśnie od tego.
Маусом
Robimy z Mausem porządek.
А с японскими танками все немного сложнее.
Z japońskimi maszynami sprawa jest trudniejsza.
По ним будут бронирование так, и по подвижности.
Modyfikacjom ulegnie zarówno opancerzenie, jak i mobilność.
Не по динамике, маневренности, а скорости башни.
Nie chodzi tu o dynamikę, a raczej o manewrowość i prędkość obrotu wieży, ponieważ nawet przy potężnym pancerzu obracały się one błyskawicznie, co doprowadzało do sytuacji, w których objechanie japońskiego olbrzyma było niemożliwe.
Машины при своем крутом бронировании и можно было попасть в ситуацию, когда огромный японский танк.
у нас огромное количество накопилось отзывов, статистики на Type четыре Heavy, Type пять Heavy, которые на текущий момент считаются немного имбаланс.
Dotarło do nas wiele opinii, ale też i statystyki pokazujące, że Type cztery i Type pięć Heavy są obecnie zbyt mocne.
Мы немножко бронирование этих машин.
Wprowadziliśmy pewne zmiany w ich opancerzeniu.
Было решено добавить два условно два слабых места.
Postanowiliśmy dodać dwa trochę słabsze miejsca, by łatwiej było przebić pancerz.
Будет бронирование там меньше на миллиметров соответственно.
Będzie on w tych miejscach cieńszy odpowiednio o dziesięć i dwadzieścia milimetrów.
Также в этом обновлении мы затрагиваем ветку Паттонов.
W nowej aktualizacji zmiany obejmą także Pattony. To jedna z najstarszych gałęzi w naszej grze.
Это одна из самых старых веток в нашей игре.
сорок шестой Паттон переживал падение.
M czterdzieści sześć Patton przeżywał wzloty i upadki. Obecnie czołg ten jest dość solidny. M czterdzieści osiem A jeden Patton to już inna historia, to naprawdę duży pojazd.
Мощный. Вот, сорок восьмой Паттон у нас другая ситуация, танк очень больших размеров.
И обладал огромной, просто гигантской башней.
Z ogromną, gigantyczną wieżyczką dowódcy.
Больше только у
Większą ma tylko typ pięćdziesiąt dziewięć Patton.
Нашли вариант башни огромной громоздкой башни, башни выглядит посмотрим.
Udało nam się znaleźć wariant wieży bez tej wielgachnej wieżyczki. Ujrzycie go w wersji dziewięć dwadzieścia.
для игроков это выльется в улучшение бронирования. Да, для игрока не очень значительное, но очень
Dla graczy będzie to oznaczać wzrost skuteczności pancerza. Niewielki w przypadku dziewiątego, ale znaczny dla dziesiątego.
если башенка станет сильно меньше, танк
W związku z tym, że wieżyczka będzie o wiele mniejsza, czołg poczuje się o wiele lepiej niż obecnie.
намного лучше, чем он чувствует сейчас. Также мы очень давно хотели э, изменить э, такие машины, как эй эм икс тридцать и эй эм икс тридцать.
Od dawna także chcieliśmy wprowadzić zmiany w takich czołgach jak A M X trzydzieści i A M X trzydzieści B, odpowiednio dziewiątego i dziesiątego poziomu.
Танкам нужно было добавить какие-то особенности, танки их попросту говоря, нужно было просто апнуть.
Musiały się czymś wyróżniać. Mówiąc wprost, trzeba było je ulepszyć.
Они получат бронирование намного лучше.
Otrzymają one wzmocnione jarzmo. Dzięki temu będzie ono o wiele wytrzymalsze.
А самой главной
Najważniejszą cechą tych maszyn będzie bardzo wysoki D P M.
а, реализовать его сможет, конечно, не каждый игрок, но те, кто освоит, справится с этими машинами и будут показывать очень хорошие результаты.
Oczywiście nie każdy gracz to odczuje, jednak ci bardziej doświadczeni poradzą sobie doskonale i będą mogli osiągać świetne wyniki.
По поводу Батчата было сломано огромное количество копий.
O Batchata skruszono wiele kopii. Można wykorzystać jego potencjał, jednak nie każdy to potrafi.
Реализовать потенциал Батчата можно, но не каждый может это сделать, поэтому силозависимость на этом танке очень высока.
Dlatego tak ważne w przypadku tego czołgu jest doświadczenie. Nie jest sztuką opróżnić magazynek, zrobić te półtora tysiąca uszkodzeń i wylądować w garażu.
Отдать один барабан, там, это не хитрое дело, там, заработать себе полторы тысячи урона, там, то есть это в ангар.
Sztuka gry Batchatem polega na tym, by maksymalnie wykorzystać i jego dynamikę, i liczbę pocisków i spore uszkodzenia z jednego magazynka.
Смысл Батчата то, чтобы реализовывать максимально и динамику, и количество снарядов, и большой урон с барабана.
Мы хотели изменить
Chcieliśmy wymienić działo na takie o lepszych parametrach i większej liczbie pocisków kosztem niższej alfy.
большим количеством снарядов и э, более комфортными Т Т Х этого орудия.
И естественно, что владельцам Батчатов это точно, точно не понравилось.
Właścicielom i fanom tych pojazdów zdecydowanie to nie odpowiadało.
Вот.
Zapoznaliśmy się z opiniami oraz wynikami supertestu i postanowiliśmy wycofać się z tych zmian.
Мы посмотрели, почитали отзывы теста и решили все изменения по Батчату откатить.
Так что в этом обновлении Батчат э, меняться не будет.
Dlatego w nadchodzącej aktualizacji Batchat nie zostanie zmieniony.
Мы не переживаем на тему того, что мы оставим, старый Батчат, и он будет продолжать всех разносить.
Nie martwimy się tym, że zostaje stary Batchat i będzie roznosić wszystko dokoła. To znaczy będzie, ale w rękach dobrego gracza.
Развивать на умелых руках.
Są gracze, którzy czymkolwiek są w stanie zadać spore średnie uszkodzenia i długo powalczyć.
Есть категория игроков, которые на любой консервный банке может средний урон и, грубо говоря, высокая выживаемость, высокий боссе, высокий рейтинг и так далее.
Najogólniej rzecz biorąc, mają wysokie miejsce w rankingu i tak dalej. Ale to normalne, zupełnie normalne.
Но это нормально. Это нормально. Что касается ветки Фошей, то, то есть здесь ситуация вообще очень простая.
Jeśli mowa o gałęzi Focha, sytuacja jest prosta. Słaby top na dziesiątym poziomie bez porównania do innych dziesiątek.
Плохой топ десятого уровня, не конкурентоспособный. Мы решили привести его в порядок.
Postanowiliśmy coś z tym zrobić.
Мы решили орудие поменять, поставить менее по альфе, но больше количество снарядов в барабане.
Na pierwszy ogień poszło działo. Zmniejszyliśmy alfę, ale wzrosła ilość pocisków w magazynku.
Альфа будет четыреста, мало для десятого уровня, но снарядов шесть дает суммарно в барабан машина две с половиной тысячи урона.
czterysta alfy to zdawałoby się niewiele jak na T D K dziesiątego poziomu, ale sześć pocisków w magazynku oznacza potencjalnie aż dwa tysiące czterysta uszkodzeń.
Плюс добавить как раз консистентность.
Dodatkowo cała gałąź będzie bardziej spójna. Wszystkie maszyny od ósmego do dziesiątego poziomu będą wyposażone w magazynki.
Восьмая, девятая, десятая машина у всех барабаны Фоша вместо ста пятидесяти миллиметрового двадцатимиллиметровое.
Foch otrzyma działo sto dwadzieścia milimetrów zamiast sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
Танка пробития, как у пятьдесят бэ, то есть та же самая пушка, около двухсот пробития, она не может пробивать на автоприцеле, десятого уровня.
Działo będzie to samo co na pięćdziesiąt B, z około dwustu sześćdziesięcioma milimetrami penetracji. Nie będzie jednak w stanie zadawać uszkodzeń na autocelowaniu, jak niektóre T D ki dziesiątego poziomu.
Потому на этом танке нужно будет ездить, прицеливать,
Dlatego pojazdem tym trzeba będzie się ruszać, celować, a czasami nawet flankować oddziały wroga.
иногда фланговать даже пытаться.
Z tego powodu zwiększyliśmy w nim kąty wychylania i opuszczania działa oraz boczne opancerzenie.
Вот для этого мы увеличили УГН танка и боковое бронирование. Теперь оно не сорок миллиметров, оно восемьдесят, около семидесяти, и по правилу калибров бока пробиваться не будут, то есть можно брать небольшой урон и смотреть и накидывать, уже не будет пробивать.
Teraz ma ono nie czterdzieści, a około osiemdziesiąt milimetrów. Zgodnie z zasadą trzech kalibrów, boki nie będą już tak narażone na penetrację. To oznacza, że będzie można kontować, jeśli nikt nie będzie nam przeszkadzać.
Будет э, так было раньше.
Nie będzie bolało tak jak dotąd.
Новый Фош со сто двадцатимиллиметровым орудием, он практически такой же, как Фош сто пятьдесят пять.
Nowy Foch ze stu dwudziestomilimetrowym działem jest praktycznie taki sam jak Foch sto pięćdziesiąt pięć.
Но мы решили игрокам сто пятьдесят пятого оставить.
Postanowiliśmy jednak zostawić tę drugą maszynę graczom.
У тех игроков, у кого на момент релиза девять двадцать в ангаре будет стоять пятьдесят пятый, он останется в ангаре, и они получат Фош сто двадцать.
Ci, którzy w momencie publikacji aktualizacji dziewięć dwadzieścia będą mieli w garażu sto pięćdziesiąt pięć, otrzymają Focha sto dwadzieścia, jednocześnie zachowując poprzednika.
То есть это наш подарок тем, кто сидел катку, грубо говоря, до дна, те, кто, у кого этот танк остался, те, кто его закручивает.
Oto nasz prezent dla najwytrwalszych marud, krótko rzecz ujmując, dla tych, którzy zdecydowali się na rozwijanie tej maszyny.
В будущем мы планируем такой схемы придерживаться со всеми, практически со всеми заменами на десятом уровне, за исключением, ну уж совсем токсичных
W przyszłości chcemy tę zasadę utrzymać w przypadku wszystkich zmian na dziesiątym poziomie, za wyjątkiem kompletnie toksycznych maszyn.
Подробнее об этом
Więcej informacji na ten temat znajdziecie na naszym portalu.
конечно же, все условия и все, что связано с этим танком.
Wszystkie warunki i to, co jest związane z tym czołgiem.
Предыстория. Китайские были сделаны специально по заказу наших
Prehistoria. Chińskie niszczyciele były wykonane na specjalne zamówienie naszych chińskich partnerów, ponieważ Chińczycy uwielbiają rodzimą zawartość.
потому что китайцы очень любят свой родной контент.
Tak właśnie pojawił się swego czasu pierwszy chiński czołg w grze, typ pięćdziesiąt dziewięć, a potem inne pojazdy, które w innych regionach szybko zdobyły popularność.
Так появился девять в свое время, как первый вообще китайский танк, потом появились другие танки, которые на других регионах потом начали прокачиваться, продаваться.
Когда мы только анонсировали
Kiedy tylko zapowiedzieliśmy zmiany na chińskim serwerze, otrzymaliśmy wiele negatywnych komentarzy, w których przewijało się pytanie, a dlaczego nie ma ich u nas?
сервере, было очень много негативных комментариев по поводу, а почему у нас их нет.
Было огромное количество отзывов о том, почему не на нас подходит контент.
Wiele osób narzekało, że na innych serwerach nie ma tej samej zawartości.
Потому было принято решение, что
Dlatego zapadła decyzja, aby udostępnić chińskie maszyny i na innych serwerach.
загружены и на другие серверы.
В первую очередь мы, естественно, ориентировались
Przede wszystkim skupiliśmy się na tym, o co prosili gracze.
есть у нас есть задокументированное количество и так далее.
Zarejestrowaliśmy nawet konkretną liczbę takich próśb.
Поэтому
Cóż, nie można powiedzieć, że gałąź ma jakieś szczególne cechy.
нельзя сказать, что ветка обладает какими-то уникальными особенностями, нельзя от нее этого требовать.
Nie można tego od niej wymagać.
Но геймплейно они во всем отличаются от тех которые есть сейчас.
Jeśli jednak chodzi o rozgrywkę, wszystkie te maszyny różnią się od dotychczasowych.
То, что машины выходили не значит, пытались сделать уникальными.
To, że pojawiały się one na początku tylko w Chinach, nie znaczy, że nie chcieliśmy, aby były unikatowe.
Мы пытались, соответственно, теперь игроки смогут получилось.
Bardzo się staraliśmy. Teraz gracze będą mogli ocenić, czy nam się udało. W aktualizacji dziewięć dwadzieścia wejdą również zmiany, które dotkną radzieckie niszczyciele najwyższych poziomów I S U sto pięćdziesiąt dwa, Obiekta siedemset cztery i Obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem.
Также в патче девять двадцать добавлены топовые советские САУ, начиная с ИСУ пятьдесят два, четыре и объект. Объект двести шестьдесят восемь довольно давно потерял свою актуальность э, по нескольким причинам.
dwieście sześćdziesiąt osiem z wielu powodów już dość dawno stracił na popularności.
Основной проблемой является то, что танк довольно медленно летят снаряды, у него плохие углы горизонтальной наводки.
Podstawowym problemem jest to, że wystrzeliwane przez niego pociski lecą dość wolno. Nadto ma on niewielkie kąty odchylenia działa.
Мы увеличили скорость полета снаряда, мы увеличили углы горизонтальной наводки, и теперь танк чувствует себя намного-намного комфортнее.
Zwiększyliśmy prędkość lotu pocisku i kąty odchylenia, dzięki czemu teraz pojazd będzie o wiele wygodniejszy w użyciu.
Эти значения с первого взгляда могут показаться незначительными.
Różnice mogą na pierwszy rzut oka wydawać się niewielkie.
Но э, можно посмотреть на ситуацию с сто двадцать первым китайским, которому были даны всего лишь полтора градуса дополнительных КПНов, а танк просто преобразился и теперь играется, ну, в разы Та же самая ситуация будет с два шестьдесят восемь.
Spójrzmy jednak na to, co stało się z chińskim sto dwadzieścia jeden. Kiedy dodano mu zaledwie półtora stopnia do kąta opuszczania działa, czołg zmienił się nie do poznania, a granie nim stało się o wiele ciekawsze. Podobna sytuacja ma miejsce w przypadku Obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem.
Что же касается семьсот четвёртого объекта ИСУ сто пятьдесят два, все немножко сложнее.
Jeśli zaś chodzi o Obiekta siedemset cztery i I S U sto pięćdziesiąt dwa, sytuacja jest nieco bardziej złożona.
У ИСУ сто пятьдесят два мы решили изменить орудие не радикально, мы поменяли орудие на другое, это дэ четыре эс.
W I S U postanowiliśmy zmienić działo. Niezbyt radykalnie. Zainstalowaliśmy D cztery S o takiej samej Alfie siedemset pięćdziesiąt.
У орудия остается такая же альфа семьсот пятьдесят, это советских машин, большая альфа, большой молот, но пробитие было уменьшено до двухсот шестидесяти миллиметров.
Potężne uderzenie jest cechą charakterystyczną radzieckich maszyn. Jednak penetrację zmniejszono do dwustu sześćdziesięciu milimetrów.
Оно все равно остается очень высоким, но не позволит на автоприцеле пробивать девятого и десятого Уровня.
Pozostaje ona nadal bardzo duża, jednak nie pozwoli na pewne przebicie dziewiątego i dziesiątego przy autocelowaniu.
То есть мы хотели сохранить прогрессию.
Chcieliśmy zachować hierarchię.
Ты получаешь дэ четыре эс, потом бэ эл десять, потом, э, уже, э, эм шестьдесят четыре, если я не ошибаюсь, на, э, двести шестьдесят восьмом.
Gracz dostaje najpierw D cztery S, potem B L dziesięć, a następnie M sześćdziesiąt cztery na obiekcie dwieście sześćdziesiąt osiem, jeśli się nie mylę.
И сохраняется прогрессия бронепробития и других параметров этих.
Zachowana zostaje kolejność pod względem siły penetracji i innych parametrów tych dział.
Для семьсот четвёртого почти ничего не меняется, у него остается топовое бэ эл десять, вот, но дэ четыре эс появляется как переходное орудие, и при желании на нем можно
W przypadku modelu siedemset cztery prawie nic się nie zmienia. Zostaje działo najwyższego poziomu B L dziesięć. Jednak D cztery S pojawia się jako działo przejściowe. W razie konieczności można go z powodzeniem używać, ponieważ, jak już wspominałem, penetrację ma świetną.
так как пробитие, как я уже говорил, немало.
Что касается советской ветки средних танков, в первую очередь, сорок четвёртый, пятьдесят четвёртый давно напрашивались апы, собственно, мы их сделали.
Jeśli zaś chodzi o gałąź radzieckich czołgów średnich T czterdzieści cztery i T pięćdziesiąt cztery, od dawna czekały na wzmocnienie i wprowadziliśmy je.
тэ сорок четыре изменилось бронирование башни, стабилизация, бронепробитие и некоторые другие
W T czterdzieści cztery zmieniło się opancerzenie wieży, stabilizacja, penetracja i niektóre inne parametry taktyczno-techniczne.
те параметры, которых ему не хватало для того, чтобы эффективно вести боевые действия.
Konkretnie te, które sprawiały, że granie tym czołgiem było niezbyt efektywne. Spore zmiany dotknęły T pięćdziesiąt cztery.
А, довольно массивные изменения по тэ пятьдесят четыре, как мы все хорошо помним, наш таракан, да, эйч ди очень хорошо тоже танковал башни, но история аналогична четыре.
Jak wszyscy pewnie dobrze pamiętają, nasz ulubieniec doskonale pochłaniał uszkodzenia wieżą. Zmiany były podobne do tych z T czterdzieści cztery, jednak po zmianie modelu na H D cecha szczególna tej maszyny praktycznie zniknęła.
Вот, но после приведения эйч ди башня, практически пропала. Мы решили эту ситуацию исправить. Теперь бронирование башни пятьдесят четыре э, очень близко к тому, которое было раньше.
Postanowiliśmy to naprawić. Teraz opancerzenie wieży T pięćdziesiąt cztery jest bliższe pierwotnemu.
Вот, соответственно, башни можно теперь играть, как мы делали э, несколько лет тому назад.
Co za tym idzie, będzie można teraz grać na wieżę tak jak kilka lat temu.
Также мы потрогали оба орудия, как основное, так и альтернативное.
Dokonaliśmy także zmian w działach, które można zamontować w T pięćdziesiąt cztery.
На тэ пятьдесят четыре мы их актуализировали.
Мы даем четыре для того, чтобы поддерживать несколько стилей игры дистанции
Wprowadzamy alternatywne działo, aby gracze mogli spróbować różnych stylów gry tym czołgiem, albo z dystansu, albo w zwarciu.
Орудие пятьдесят четверки основное, которое было с самого-самого начала, уже давно потеряла актуальность, оно имело две и девять время,
Podstawowe działo w tym modelu, które było w nim od samego początku, mocno się zdezaktualizowało. Czas celowania wynosił w nim dwie i dziewięć dziesiątych sekundy, miało marną stabilizację, ogólnie ciężko się nim grało.
с ним было очень. Мы его улучшили, улучшили стабилизацию, улучшили наведение, так что эта пушка себя будет чувствовать очень хорошо.
Ulepszyliśmy je, poprawiając i stabilizację, i czas celowania. Teraz to zupełnie inne działo.
Вернуться.
Mam wrażenie, że wielu posiadaczy T pięćdziesiąt cztery wróci do niego.
Альтернативное же орудие было заточено э, в в более э, ближний бой, то есть у него не такое хорошее бронепробитие, э, но тем не менее очень хороший ДПМ.
Alternatywne działo pojawi się w przyszłym patchu i będzie służyło do walki w zwarciu. Będzie ono dysponowało mniejszą penetracją, ale za to doskonałym D P M-em.
То есть в ближнем бою это орудие будет являться королем.
W walce w zwarciu to będzie prawdziwy as.
То есть на танке будет иметь два совершенно разных геймплея, очень по-разному играть на одной и той же машине.
Krótko mówiąc, czołgiem tym będzie można grać na dwa zupełnie odmienne sposoby.
Wiele pytań dotyczyło tego, jak rozgrywka będzie wyglądała w przypadku obiekta sto czterdzieści czy T sześćdziesiąt dwa A i co zrobimy z obiektem czterysta trzydzieści.
Большое количество вопросов того, как мы разведем по геймплею сороковой сто второй, что мы будем делать с четыреста тридцатым. Мы решили сразу не перепорашивать всю ветку, то есть мы посмотрим, как ведет себя обновление сорок четыре пятьдесят четыре.
Postanowiliśmy nie przerabiać całej gałęzi naraz. Zobaczymy, jak sprawdzą się zmiany w przypadku T czterdzieści cztery i T pięćdziesiąt cztery, a następnie zdecydujemy, czy wzmacniać obiekta sto czterdzieści i T sześćdziesiąt dwa A, a także, co najważniejsze, co zrobić z czterysta trzydzieści.
И, собственно говоря, уже потом будем решать, нужно ли развивать шестьдесят второй, сто сороковой. И самое главное, что делать с То есть по этим машинам
Jednym słowem, czołgi te będą jeszcze modyfikowane, kiedy tylko podejmiemy decyzję i przetestujemy różne warianty ich zachowania.
только мы примем решение и протестируем различные варианты. Естественно, что было бы логично их особенно шестьдесят второй, сто сороковой развести по геймплею максимально, но сделать это достаточно сложно.
Logiczne byłoby rozwinięcie T sześćdziesiąt dwa A i obiekta sto czterdzieści, jednak realizacja tego zadania nie jest prosta.
сто сорокового самое э, простое изменение
Przypadek obiekta sto czterdzieści jest dość oczywisty.
— это увеличение бронирования крыши танка.
Trzeba ulepszyć opancerzenie górnej płyty wieży.
Без того есть две довольно массивные башни на башне.
Czołg ten miał dwa dość duże włazy, a do tego dość słabą górę.
Тут еще решили этот момент пофиксить, и э, теперь э, танк пробить.
Postanowiliśmy to naprawić. Teraz czołg trudniej będzie uszkodzić.
Учитывая, что это не последняя итерация правок по советской технике, средних танков, мы не боимся, что сто сороковой моментально станет более привлекателен шестьдесят двойки, потому что, то есть шестьдесят двойка достаточно комфортный, хороший танк, да, во-первых.
Biorąc pod uwagę, że nie jest to ostatnia iteracja zmian w radzieckich czołgach średnich, nie mamy obaw, że sto czterdzieści momentalnie stanie się ciekawsza i wyprze T sześćdziesiąt dwa A. A to dlatego, że T sześćdziesiąt dwa A jest naprawdę porządnym czołgiem. Poza tym, jeśli będzie trzeba, wprowadzimy do niego odpowiednie zmiany.
А во-вторых, если потребуется, мы шестьдесят второй изменим.
Naszym celem jest nadać im własny styl rozgrywki. Nie zrealizujemy jednak tego celu za jednym zamachem.
Цель попробовать развести их по геймплею, она есть. Просто, ну, не в этот подход.
Также игроки очень давно ждали изменений по одной из самых старых машин в нашей игре, это танки семь.
Gracze od dawna czekali także na zmiany w jednym z najstarszych czołgów w grze. Mowa o I S siedem.
Много, опять же, обсуждений по поводу того, что новый китайский топ лучше, и семь не нужен.
Było na ten temat wiele dyskusji. Jedni twierdzili, że nowe chińskie maszyny najwyższego poziomu są lepsze, dlatego I S siedem jest niepotrzebny.
Многие говорят, что он так себе.
Inni mówili, że jest taki sobie.
Это не совсем соответствует действительности, но тем не менее И семь нуждался в некоторых улучшениях.
Nie do końca odpowiada to rzeczywistości. Tym niemniej I S siedem faktycznie wymagał pewnych ulepszeń.
ИС нужен лапы, то дашь абсолютно ХП добавить других характеристик.
Trzeba było go wzmocnić. Konieczne było dodanie P W i poprawienie innych parametrów.
I poprawimy je. Czołg będzie teraz szybciej przyspieszać.
Танк теперь будет лучше набирать свою максимальную скорость, его динамика была улучшена, запас прочности до двух тысяч четырёхсот единиц, это на единиц больше, чем было ранее.
Jego dynamika została poprawiona, wytrzymałość wzrosła do dwóch tysięcy czterystu punktów. To o dwieście pięćdziesiąt punktów więcej niż wcześniej.
Также немного было улучшено целение, теперь полностью всего лишь девять десятых секунды вместе с апом ХП, улучшением подвижности, вот, и хорошим бронированием этого танка позволит на нем гораздо эффективнее играть.
Nieznacznie skrócono także czas celowania. Teraz pełne wycelowanie trwa dwie i dziewięć dziesiątych sekundy, co w połączeniu ze wzrostem P W, poprawą dynamiki i dobrym pancerzem pozwoli grać tym czołgiem o wiele efektywniej. Zresztą gracze będą mogli ocenić wszystko podczas otwartych testów.
На общем тесте с отзывами, которые мы будем
Z nadesłanymi opiniami chcemy się szczegółowo zapoznać.
Да, естественно, мы коснулись э, отдельных премиум машин Т сорок четыре сто, тридцать четыре первый образец.
Pewne zmiany dotknęły także pojazdów premium T sto czterdzieści cztery sto, Proto T pięćdziesiąt cztery.
Мы прекрасно понимаем, что игроки ждут от нас большего.
Doskonale wiemy, że gracze liczą na więcej. Jest sporo problemów związanych z czołgami premium z preferencyjnym matchmakingiem, które po wprowadzeniu nowego algorytmu przestały być konkurencyjne.
Большое количество вопросов и проблем накопилось по льготным премиум машинам, которые тестировщика потеряли конкурентоспособность, да?
Jednak były one tworzone z myślą o innych warunkach, tym niemniej z pewnością zajmiemy się nimi.
Вот. Но эти машины были заточены под специальные условия, до них мы обязательно доберемся. Мы не забыли и помним про ка вэ пять.
Pamiętamy także o K W pięć.
У нас внутри сейчас идут эксперименты, как привести его в порядок да?
Cały czas trwają prace wewnętrzne nad doprowadzeniem tego pojazdu do ładu.
Как только мы будем готовы показать, рассказать, обязательно расскажем, покажем.
Kiedy tylko będziemy gotowi, na pewno przedstawimy ich wyniki. Było także sporo pytań o grilla.
Плюс много достаточно вопросов по грилю.
Tak naprawdę byliśmy blisko wprowadzenia jednego z wariantów albo w aktualizacji dziewięć dwadzieścia, albo w kolejnej.
На самом деле мы были готовы один, один из вариантов в девять двадцать, либо в следующей версии. На текущий момент мы решили не спешить и работать честно.
Uczciwie przyznajemy, że postanowiliśmy się jednak nie spieszyć.
Дополнительно тестировать внутри варианты переработки гриля, качественной переработки.
Musimy w ramach testów wewnętrznych porządnie sprawdzić przeróbki grilla.
И, соответственно, до Нового года не стоит ждать, что мы будем видеть либо отребаланшивание, либо замену на что-то.
Oznacza to, że ani drastycznych zmian, ani zamiany tej maszyny na inną nie należy oczekiwać przed końcem roku. Prace trwają.
То есть здесь работа продолжается.
Все эти балансовые изменения довольно сильно улучшат на многих машинах, улучшат больные ветки, игроки, которые когда-то вырастили эти танки, теперь снова к ним вернутся.
Wszystkie te zmiany w balansie znacząco udoskonalą rozgrywkę w wielu maszynach i poprawią zdezaktualizowane gałęzie drzewa technologicznego. Gracze, którzy kiedyś rozwijali te czołgi, teraz mogą do nich wrócić i o wiele efektywniej używać ich w walce.
Вот, и гораздо комфортнее себя в боях. Вот, так что уверен, что игрокам понравится.
Wierzymy, że wprowadzone poprawki zadowolą graczy.
Ja sam jako gracz jestem zadowolony, ponieważ jestem w posiadaniu wszystkich pojazdów dziesiątego poziomu, a M czterdzieści osiem A jeden Patton był przez długi czas jednym z moich ulubionych czołgów.
Как игрок я, естественно, доволен, потому что все десятые танки у меня в ангаре есть, и Паттон сорок восемь был длительное время одним из моих любимых танков персоналей. То есть, в общем и целом, девять двадцать выглядит как а, версия без явных нерфов.
Podsumowując, aktualizacja dziewięć dwadzieścia wygląda jak wersja bez jakichś kardynalnych zmian. Tak, większość pojazdów została zmodyfikowana dość poważnie, jednak ogólna tendencja jest taka, że chodziło głównie o wzmocnienia.
Вот прям кардинально. Да, большое количество машин перерабатывается достаточно серьезно. Но в общем и целом тенденция на то, что это, это больше апы.
Albo wzmocnienia, albo poważniejsze zmiany parametrów maszyn. Nie oznacza to, że kolejna aktualizacja po wersji dziewięć dwadzieścia będzie pełna nerfów, które przenieśliśmy z obecnej aktualizacji.
Это не значит, что следующий после девять двадцать пойдет полон нерфов, которые мы перенесли с девять двадцать на следующую версию. Это значит, что мы продолжаем планомерно работать, ребалансить текущие ветки.
Oznacza to po prostu, że zgodnie z planem trwają prace nad zmianami w bieżących gałęziach.
Мы очень внимательно следим за всем фидбэком, который получаем по всем изменениям, которые мы делаем.
Uważnie czytamy opinie na temat wprowadzonych przez nas zmian.
Так что ждем вас в тесте, ждем ваших отзывов.
Spodziewamy się ich także w trakcie otwartych testów.